Zawsze podobał ci się ten pierścień, prawda? Tak. Czasami nie do końca cię rozumiem, ale bardzo ci za niego dziękuję. O Boże, to trucizna. Dla Zahira słucham. Podasz ją Zahirowi. Ja. Tak, wina spadnie na Bajram Kana. A królowa Rukaja będzie odpowiedzialna za to, że pewna informacja nie dotarła do cesarza. Ta trucizna wpłynie na losy trzech osób. Zahira, Bajram Kana i królowej Rukai. Przekonasz się, Resio. Jutrzejszy poranek przyniesie zmiany.